Na co dzień pracują przy tablicy i z dziennikiem w ręku. Z okazji Święta Edukacji Narodowej szkolną klasę zamienili na malowniczą trasę kolejnej edycji Biegu Belfra.
To jest taki sposób świętowania Dnia Edukacji Narodowej na sportowo. Promujemy przez to zdrowy styl życia. No i pokazujemy, że nauczyciel właśnie to nie tylko taki ktoś, kto się kojarzy z tablicą, z dziennikiem, ale też ma swoje różne zainteresowania, pasje i jest okazja do tego, żeby je tutaj realizować.
W rywalizacji udział wzięli biegacze oraz zawodnicy Nordic Walking, którzy poprzez sport wzajemnie się integrują.
Bardzo, bardzo fajna trasa, fajne zawody. Bieg Belfra jako nauczyciel, no to nic lepszego na sobotę nie mogłam wymyślić. Jednak troszkę tych nauczycieli się aktywuje. Oby coraz więcej, oby uczniowie chcieli się tak aktywować.
Te kije nie są takie proste, jak to wygląda. To jest tylko wygląda prosto. No i trzeba mieć chęć i trochę się zmuszać do tego, bo samo to nie przyjdzie. Bo to jest to sport. Jak człowiek chce robić to dobrze, to trzeba się postarać.
Dla mnie jest to zakończenie mojej przygody z bieganiem, czyli od czasów studiów tak naprawdę no to było dużo wyrzeczeń i tak naprawdę no, biegania na tym wyższym poziomie przede wszystkim. No i już brakuje, że tak powiem, czasu w życiu swoim już dorosłym, prywatnym. Przede wszystkim ja czuję się spełniony to, co zrobiłem.
Gmina Grodków to miejsce, w którym każdy fan aktywności fizycznej może znaleźć coś dla siebie.
Wszyscy wiemy, że aktywność fizyczna to jest to, co na wszystkim zależy i w tej chwili społeczeństwo jest coraz bardziej aktywne. To widać, bo wszystkie jakieś ścieżki rowerowe, wszystkie jakieś trasy, które są bezpieczne, które mogą używać wrotkarze, biegacze, rowerzyści. Kiedyś dawno się mówiło, że w zdrowym ciele zdrowy duch. Może to jest przestarzałe, ale dalej jest aktywne.
Na pewno takie imprezy jak najbardziej wskazane, żeby były, trwały jak najdłużej. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że w swojej karierze, już nie powiem sportowej, i jeździe na rowerze, kiedy zaczynałem, to praktycznie nikogo się nie spotykało na drodze z kijkami, na spacerze, na rowerze. W tej chwili na tych szutrowych drogach, na tych gruntowych drogach jest mnóstwo ludzi, którzy jeżdżą, chodzą i to jest jak najbardziej wskazane.
Każdy uczestnik zawodów otrzymał pamiątkowy medal, a kolejne sportowe zmagania Belfrów już w przyszłym roku.